Ops, ops, cycki, cycki.
Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Epic i witam was w końcu w upragnionym odcinku. Dzisiaj mamy polecane anime. Na początek chciałbym was bardzo, bardzo przeprosić za to, że dawno nie było odcinków, nie nagrałem tego specjala zimowego z okazji dodania eventu. To usprawiedliwię się oczywiście wam, nie miałem czasu, naprawdę nie miałem czasu, musiałem się trochę poduczyć. Również musiałem pomagać w domu w przygotowaniach świątecznych, później nie miałem czasu, po prostu był duży spam, a jak już miałem ochotę nagrać, to po prostu wszystko zrobić, to po prostu już tego tyle było na YouTube, że to się naprawdę nie opłacało już nagrywać. W ogóle, szczerze mówiąc, zapomniałem, jak to się gra. Tak dawno nie grałem w Nostale. Weszłem tylko, żeby wam nagrać tego specjala. Tak jak obiecałem, będę dotrzymywał słowa i nie zamierzam przestać nagrywać. Jak na razie mam trochę przerwę z tym Nostale. Gram w Lola. Oj, mi krzakogon zginął. W ogóle ile mam tych krzakogonów? Po ostatnim evencie tyle wpadło tych krzaków znowu, że żygam tym, sram tym. I nie wiem, co z tym zrobić. Może na jakieś snupy przełożę sobie z tego konta, no. Ale cóż. Polecam anime. Do tematu. Na celowniku mamy Sei no Kakuritsu, anime, które zostało niedawno dodane. Puszczone w telewizji japońskiej, gdzieś tam, gdzieś tam, do nas doszło z napisami. I naprawdę anime się dobrze rozwija, ponieważ jest już chyba na większości stron z anime w top 100. Naprawdę polecam to anime, no i o czym to jest. Zaraz wam wszystko opowiem. Dobra. Okej, tylko zabiję tego tutaj skurczybyka. Jak tu się chodziło? Lewą myszką, idź. Bij, bij to, bij to, bij to. O Boże, musicie mi naprawdę wybaczyć, mój no skill. Dawno taki gram, ale wiecie, co mnie wkurza? Za blisko kamera chyba. Aha, to tak się robi. Dobra, okej, okej. Nie było tematu. No skill po prostu. Siadaj, celu. Dobra. Okej. To tak. Zaczynają od podstaw, trochę wam spoileruję. Anime opowiada o 17-latku uczęszczającym do liceum. Pewnego dnia jego życie po prostu diametralnie się zmienia, ponieważ na ziemię spadają tajemnicze pasożyty, które mają na celu przejąć ludzki mózg. Wchodzą przez nos, usta, ucho, dupę, wszędzie. No, pasożyty mają na celu przejąć mózg.
17-latka po prostu też to spotkało. Pasożyt, który chciał mu przejąć mózg, lecz 17-latek się nie dał. Pasożyt zatrzymał się w jego dłoni, blokując mu przejście do swojego mózgu. No niestety pasożyt musiał się jakoś z nim dogadać, że tak powiem. Dlatego wybrali, że tak powiem, współpracę? Coś takiego. No to tak, współpracę taką, że tak powiem, po wejściu pasożyta do mózgu, pasożyt miał na celu zjadanie innych ludzi, jego mózg tak się dziwnie, dziwnie coś robił z nimi, ta głowa tak, i takie ogólnie, jakby to powiedzieć wam, noże robił czy coś takiego, to po prostu normalny człowiek nie miałby z tym szans, nawet jakby to jakiś SWAT wjechał 50 ludzi do jednego taki pikuś. No i tak, te pasożyty po prostu żyją w świecie tych ludzi. 17-latek po prostu ich nienawidzi. Jest to bardzo wielkie podobieństwo do Erena z Attack on Titan, gdy Eren posiadł tą moc, ale ogólnie w pierwszym odcinku już chyba nienawidził, gdy jego matkę zeżarli, ale to mniejsza z tym. Jest to bardzo duże podobieństwo między nimi i tą nienawiścią do tych tak naprawdę złych. No. I tak naprawdę nie chcę wam dalej spoilerować. Na dzień dzisiejszy jest 14 odcinków. Tak naprawdę czekałem na to anime, szczerze mówiąc, przed jeszcze wydaniem pierwszego odcinka, po oglądaniu mangi naprawdę mówiłem sobie wow. Pierwsze manga to po prostu było coś, trailer to już w ogóle obłęd, a odcinki to już mega, po prostu mega polecam. I szczerze mówiąc, tak dobre anime, nie wiem czy nawet nie powiedzieć, że to jest anime lepsze od Attack on Titan, ale jeszcze nie wiem, naprawdę nie wiem. Dlatego czekam też na waszą opinię po obejrzeniu tego. Chcę, abyście skomentowali to tutaj pod komentarzami, żebyśmy sobie o tym podyskutowali, co wam się podobało w anime, a co nie. Bo anime naprawdę jest dobre, dlatego wam naprawdę polecam. No i co? Niech na razie tego koniec. Anime było dobre. Nie chcę wam dalej spoilerować. Dlatego wysyłam was do opisu filmu. Tam macie mangę online, <clears throat> jak i odcinki online Sei no kakuritsu. I uwaga, wielki plus. Wyszedł nowy sezon Tokyo Ghoul. Dlatego zapraszam. Pierwszy odcinek był naprawdę mega. <clears throat> Kontynuacja pierwszej serii, co się stało pod koniec. Naprawdę to, co się stało, postanowienie głównego bohatera naprawdę mnie trochę zszokowało. Dlatego zapraszam, mamy naprawdę dwa dobre anime w tym roku. Mam nadzieję, że to się jakoś się zmieni.
Sei no kakuristsu. <clears throat> Oczywiście czekamy w wakacje na Attack on Titan druga część, drugi sezon. <clears throat> Naprawdę warto. I drugi sezon Tokyo Ghoul. Wszystko macie w opisie tego filmu, linki, manga, anime online. Ja tu siedzę sobie na pustyni, biję jakieś stwory. Dawno tego nie robiłem. A dam radę procie. Bo w dupę, czekaj, wróci! Fuck, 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 fuck. Prota, prota, prota. Dlatego jeżeli chcecie jakieś jeszcze odcinki, to piszcie. Piszcie, jakie mogę anime jeszcze polecić. Już niebawem będę też chciał właśnie takie trochę starsze anime, ale naprawdę dobre anime polecić. No i co? Ja się na razie będę z wami żegnał. Mówię dla was Epic. Wszystkie linki macie w opisie i dzięki, cześć, na razie.